W niedzielę jest mecz Polski. Na kogo stawiasz? Polska-Francja.
Oczywiście, że stawiam na naszych. No, pokazaliśmy ostatnio, że potrafimy. Ale naprawdę, ja miałam taki czas, że teraz oglądałam poprzedni, w Tajlandii, poprzedni mecz, wcześniejszy. No i rzeczywiście to były wyjątkowe emocje. Śmieszne to było, jak wchodzisz do baru w Tajlandii i nikt się nie emocjonuje, tylko ty jesteś Polakiem, który wiesz, tam się drze, więc jakby te emocje mi gdzieś towarzyszą. I fajnie, trochę utarłam nosa Maxowi, bo on jest rzeczywiście Niemcem, więc Niemcy nie weszli, a my jesteśmy. Więc tak, widzimy się w niedzielę, o której my gramy, o której? Nie pamiętam, o której gramy z Francją, wiem, że ale 20?
17? 16.
Czy widzimy się w 16 przed telewizorami?
Jaki będzie wynik?
1-0 dla nas? O może, dobra, właśnie, obstawiam, 1-0 dla nas. Trzymamy kciuki.
Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie musicie nadrobić. Subskrybujcie kanał Przeambitni, łapki w górę, oglądajcie i zapraszam Was już niedługo na drugi sezon Farmy. Obiecuję, że będzie się działo i musicie oglądać uważnie, bo to od Was zależy, kto wygra 100 tysięcy złotych.